No, szanowni państwo, precz z propagandą zboczeń. Każdy, kto przechodzi obojętnie wobec procederu oswajania dzieci i młodzieży z dewiacją seksualną, no, bierze na siebie współodpowiedzialność za to. I wzywam, tak, polskich mężczyzn, facetów wzywam, no reagujcie. Nie przechodźcie obojętnie, kiedy do szkoły waszego dziecka zapraszają zboczeńców, żeby tam uczyli dzieci tolerancji. Nie przechodźcie obojętnie obok eksponowania w miejscach publicznych treści, które dla normalnych ludzi no, z całą pewnością nie mieszczą się w naszym polskim, powiedzmy, programie wychowania i nauczania. I tego się trzymajmy. Tu jest Polska, to nie jest hotel jakiś, że kto chce, przyjedzie, będzie sobie rozwieszał, prawda, swoje flagi, swoje plakaty i będzie publicznie za nasze pieniądze będzie realizował swoje projekty propagandowe. To jest Polska. Wzywam polskich mężczyzn i wiecie, panowie, no ja myślę, że to z tą demografią to też o to chodzi, że kobiety w Polsce no z całą pewnością znowu świadomie czy podświadomie, ale widzą deficyt męskości. Deficyt męskości. Po prostu faceci nie reagują. No to jak nie reagują, no to czy można na nich liczyć jako na obrońców rodziny, jako na dzielnych obrońców bezpieczeństwa dla żony i własnych dzieci, jeżeli oni się z jakichś przyczyn godzą na jakieś tam, prawda, tęczowe piątki czy miesiące dumy u siebie w korporacji?
Ale właśnie nie, bo chyba jeżeli chodzi o Polskę, to jest większy sprzeciw jednak. Jest ten sprzeciw, tylko że jest ten sprzeciw taki między sobą Polacy rozmawiają.
Okej, no to już czas zobaczyć, że dobrym słowem się z niektórymi nie da dojść do ładu.